Cześć Wam wszystkim, z tej strony Tomek. Słuchajcie, od jakiegoś czasu zacząłem nagrywać z KFD filmiki o armwrestlingu. Widzę, że cieszą się popularnością, że troszeczkę osób się tym zainteresowało, co niezmiernie mnie cieszy. W końcu 17 lat się bawię tym sportem i mam zamiar bawić następne 17 przynajmniej. No ale to powiem Wam tak, no miałem po grudniowych mistrzostwach świata troszeczkę przerwy, nie trenowałem, były to treningi okazjonalne, gdzieś tam robiliśmy nagrywki, gdzieś jaka była możliwość, tak wtedy zrobiło się trening, ale nie było celu, nie było zajawki większej, odpoczywałem, regenerowałem się, później koronawirus, no to już wszyscy wiecie dobrze, że ograniczenie treningowe było spore, no ale motywacja powolutku wróciła, zregenerowany, ściągnąłem troszeczkę sprzętu sobie do domu, na treningi w garażu, zaprosiłem sąsiadów, kolegów, we czterech sobie trenowaliśmy, naprawdę fajnie te treningi wychodziły, wkręciłem się na obroty, później udało mi się z klubu troszeczkę wywieźć sprzętu, nadal trening garażowy, jak ładna pogoda, to treningi na świeżym powietrzu pod domem, no i jak już to wszystko fajnie wyszło, no to co, no trzeba w końcu troszeczkę też zadbać dodatkowo o te plecy, bo nie wiecie o tym, ale ponad 3 lata borykam się z przepukliną kręgosłupa. Pewnie wszyscy myślicie też, że to może być związane z ciężarami, jakie dźwigałem, ale no tuż nie, no przepuklinę kręgosłupa L4, L5 raczej ma się od siedzącego trybu życia, czyli praca biurowa, samochód, dużo siedzenia, jednymi słowy. No, może mieć to kobieta 50 kg w biurze pracująca, która nigdy ciężarów nie dźwigała, więc gdzieś tam lekarze mi nie mówią przestań trenować, nie rób tego, tylko wręcz przeciwnie, trenuj, ruszaj się, bądź aktywny i cieszę się, że na takich lekarzy właśnie trafiłem. Pomogli mi w Krakowie, w Rukpoli, dostałem iniekcję do kręgosłupa prosto w przepuklinę, w stan zapalny, iniekcja przeciwbólowa, przeciwzapalna, tam są do tego sterydy lecznicze, no i jest antybiotyk na bakterię, która tam gdzieś podobno się pojawiła. Zobaczymy, rezonans wszystko dokładnie pokazał, względem 2 lata w tył ta przepuklina się zmniejsza, więc raczej odradzają mi zabieg chirurgiczny, co mnie niezmiernie cieszy. Nie muszą mi grzebać w kręgosłupie, bo to wiecie, różnie to może być, nie wiadomo jak się z tego wyjdzie. No to co, miesiąc przerwy od treningów, takich konkretnych, większych, ale wszystko na wyprostowanej postawie mogę robić, także nie zawieszam broni, na razie chodzę w pasie, więcej ruchu, dużo roweru, spacery z psem. No i działam, działam, a za miesiąc nagrywamy coś ciekawego, fajnego dla Was. Spróbujemy czegoś innego w moim wykonaniu, innego sportu. Może czemu nie, powiem Wam coś pod trójbój. Myślałem o sztukach walki dodatkowo, no ale zobaczymy, jak zdrowie pozwoli. Jestem dobrej myśli, także powolutku myślę odpalić kanał na YouTubie, mocniej zacząć nim Jakby bawić się, nigdy wcześniej nie myślałem o tym, nie chciałem aż tak, nie wiedziałem, czy to będzie dobre, czy to się sprawdzi, no ale czemu nie, jak nie przekonam się, nie będę wiedział. Także zapraszam do oglądania, subskrybowania mojego kanału. Czekajcie na więcej filmików na KFD z moją osobą. Będziemy omawiali armwrestling i nie tylko. Także trzymajcie się zdrowo, niedługo siłownie otwierają, także wracamy wszyscy do treningów. Dodatkowo jeszcze na koniec powiem, że zrobiłem sobie pomiary tkanki tłuszczowej, wagi ciała, wszystko. No jest troszeczkę gorzej niż było w listopadzie, ale nie ma tragedii. O tym w osobnym odcinku. Dzięki śliczne, pozdrawiam, trzymajcie się miło, cześć.